Cześć, witajcie, z tej strony Anihilator. Trochę się zmieniło od poprzedniego odcinka, miałem już tą przerwę od nagrywania. Przybyło mi człowieczeństw, trochę dusz, dlatego że pomagałem innym graczom w walce z Quelaag, tą pajęczycą, co pokonaliśmy w poprzednim odcinku. Teraz udam się do Nowego Londo w celu zdobycia dużego żaru, żeby ulepszyć moją broń <clears throat> do plus piętnaście, a przynajmniej móc to robić. Ten żar musimy zanieść oczywiście do Kowala w parafinie umarłych. No ale to zobaczycie później. W Nowym Lądu dosyć ciekawa mechanika została wprowadzona. Musimy mieć albo klątwę, albo użyć chwilowej klątwy, żeby móc walczyć z duchami, które się tam znajdują. Ja sobie może je przepiszę. Mam dwie. Jeszcze dwie tutaj będę mógł zdobyć. Te duchy też je mogłem wyrzucić, więc warto się zaopatrzyć w jakieś właśnie dodatkowe człowieczeństwa, żeby zwiększyć na to szanse. No i lecimy. Nie wydaję jeszcze dusz, bo mam co do nich plany, a przynajmniej dwadzieścia tysięcy z nich będę chciał wydać na pewien przedmiot. A nie chcę mi się iść na razie do Kowala, więc no nie zakupię go póki co. A tu jest ciemno, chyba grę bym podjaśnił, żebyście coś widzieli. Mi tam to nie przeszkadza, bo grę znam na pamięć. Wiem, gdzie idę, ale może tutaj to zrobię. Okej. Powinno wystarczyć. <clears throat> Okej, dobra. Jak ogólnie ta lokacja, do tej lokacji można się udać znacznie wcześniej, ale nie ma potrzeby, bo żeby ulepszyć broń do plus piętnaście, czyli do tego poziomu, którego zamierzam to zrobić, no to najpierw trzeba ją ulepszyć do plus dziesięć, więc musimy zdobyć żar wcześniej niż, niż tutaj. W głębinach znajduje się ten żar, więc nie ma to jakby sensu iść w ogóle. O, tutaj niebezpieczne miejsce, szczególnie jak biegniemy do końca, zanim właśnie pokonamy tych, co do nas wyjdą. Najlepiej tych dwóch najpierw tak zbejtować, tutaj mamy trzeciego. Jeszcze więcej zaczną wychodzić z ziemi. No. Coś ich chyba naprawili, te duchy, bo one kiedyś zbierały obrażenia, jak się respiły, więc dziwne, że teraz zbierają trochę dla mnie. Hmm. To jest ciekawy przedmiot, ale chyba nie do końca wiem, jak działa. Sztylet obronny. On ma napisane, że zwiększa obrażenia krytyczne, nawet jak jest trzymany w lewej ręce, ale jakoś tego nie zauważyłem. Tak przez tego Fogate'a zaraz przejdziemy, ale tutaj mamy jeszcze więcej chwilowych klątw, jakby nam brakowało ich. No, jak się idzie po raz pierwszy, to te duchy naprawdę tutaj mocno biją.
Hmm, tutaj mamy pierwszy skrót. Raczej nie będziemy z niego korzystać. No jak ktoś jest powolną postacią, idzie powoli, ostrożnie, to ten duch akurat może go trafić. A jak się wie i się przebiega, no to jest niegroźny. Trzeba niestety na niego poczekać, aż sobie zleci na dół. Inaczej nie da się go trafić. No, ale traf go. Co jest? Ej, minęła już mi? Nie. Czemu nie mogę go trafić? O, nie wiem, co się stało. No zobaczcie, sześć człowieczeństw i już dosyć sporo dropią. Hmm, pod nami są jeszcze dwa duchy, ale są generalnie niegroźne. Tutaj jest niebezpieczne miejsce. Sobie może przepiszę bomby w tym celu, żeby łatwiej pokonać te duchy, które będą szły. Nikt tam nie idzie na pewno? Chyba nie. Dobra. Tutaj będą duchy po e, prawej i lewej, z obu stron będą szły. No, dwie bomby niestety aż schodzą na nie. Mm, zaraz powinny to z prawej przyjść. No. No tak są dziadowsko ustawione, że powoli do ciebie idą i można nie zauważyć, że coś się zbliża i potem się znajduje w sytuacji, w której ma się naprawdę duży problem, bo się wpakuje w całą grupę takich duchów. A jak grałem po raz pierwszy, to tak właśnie zrobiłem. <laughs> Dobra. Jeszcze jeden tam jest? Jeszcze jeden jest, dobra. O, myślałem, że zaspadnę. Dobra. Teraz tu najbardziej niebezpieczne miejsce w sumie. Chociaż jak już pokonałem tamte duchy, powinno być łatwiej. Jeszcze jeden gdzieś jest, a z góry leci. O, to jest rzadki drop. To ostrze, z tego co pamiętam, było całkiem niezłe. No, sto pięćdziesiąt pięć i trzysta obrażeń od yy, krwawienia narzuca, więc spoko. Poza tym ma bardzo niskie wymagania. Może na jakiś run pierwszopoziomowy nawet dobra broń być. Dobra, bomby się już nam raczej nie przydadzą. Mm, tu u góry jest N P C, niestety będę musiał go zabić, jeśli chcę zdobyć ten żar. Oj, trafił. No, nic mi nie robią na tym etapie. Mm, normalnie jak się idzie tutaj na wcześniejszym etapie, to ten grab, co mi złapał, to praktycznie, że one-shotuje. No ale teraz to mam tyle życia, że nic to mi nie robi. No i zbroję mam trochę lepszą, no nie wiem, czy przy tym odcinku zmieniałem, czy poza wizją zmieniałem sobie spodenki. Na pewno. Dobra, tego pana bym się zabić.
Hmm, tylko najpierw jeszcze kupię od ciebie parę klątw na wszelki wypadek, ale raczej, raczej wątpię, żeby były konieczne. W sumie nie miałem słuchać dialogów. Hmm. Dobra, dawaj mój klucz. Normalnie nie musimy go zabijać, jeżeli idziemy normalnie z grą. Jak zdobywamy przedmiot naczynie władcy albo Lord Vessel, to wtedy on nam daje ten klucz bez w ogóle żadnego gadania. Po prostu podchodzimy do niego i daje nam klucz. No ale jako, że nie, nie mam jeszcze Lord Vessel, nie byliśmy w Anor Londo, no to musieliśmy go zabić i chcemy uzyskać ten klucz. No on w sumie nie jest do niczego potrzebny N P C. Jeżeli mamy trochę tych klątw, to, to można go zabić. Hmm. Jeszcze będzie parę znajdziek. Hmm. Wybieramy się do dalszej części Nowego Lądu, jakie tylko zbierzemy. Hmm. Tutaj coś było? Tak, tutaj coś było. Chyba pierścień ofiary, ale taki lepszy. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Też pierścień ofiary się nazywał, aczkolwiek miał jeszcze coś w sobie. Jakiś przedrostek. Na pewno był bardziej kolorowy. <laughs> Rzadki pierścień ofiary, no właśnie. Czemu one się różnią? Różnią się tym, że rzadki pierścień ofiary, poza tym, że jak zginiemy mając go założonego, to nie tracimy żadnych dusz, dodatkowo zdejmuje też klątwę, jeżeli jakąś mamy lub przeciwnik, który nas zabije, ją narzuca. Nawet spoko, przyda nam się na pewno jeden taki pierścień. Hmm, tutaj będzie łuk do zebrania, a na dole już schodzimy do dolnej części Nowego Londo. Nawet spoko, ten łuk. Kiedyś jak robiłem sobie challenge, że grałem tylko i wyłącznie z łukiem Dark Souls jeden, to właśnie tego łuku używałem. Jest o tyle dobry, że skaluje się zarówno z siłą i zręcznością. Ym, więc można wyciągnąć największe obrażenia z niego. Poza tym jest dobry nawet na krótki dystans, więc... Czy głównie na krótki dystans w sumie jest dobry. Więc naprawdę warto go używać, tak mi się przynajmniej wydaje. A przynajmniej jak robicie jakiś challenge, nie? To właśnie tak jak ja. Pod sam łuk. Są jeszcze niby takie wielkie łuki, aczkolwiek one mają to do siebie, że dosyć wolno strzelają i ciężko się nimi operuje. Ale poza tym są spoko. No chodź tu gościu, mamy no, nowy rodzaj przeciwnika.
Polecam parowanie, się nauczyć. Ten cios jest chyba najłatwiejszy do sparowania, więc warto wyczekiwać, aż zrobi ten cios. Żeby on zrobił ten cios, zazwyczaj wystarczy się troszeczkę oddalić. Tu mamy w ogóle smoczki, ale na razie się do nich nie tykamy. Ten rycerz, którego właśnie zabiłem, on dropi grudki tytanitu oraz sztaby tytanitu. No i oczywiście e, taką rękawicę oraz chyba mój, swój miecz też może wyrzucić, nie jestem pewien. Ale chyba tak, tu jest jeszcze jeden. Oj, to nie jest Dark Souls trzy. Oj, właśnie taką rękawicę dropi, co... Co ja robię? Ale to robię dziadostko. Dobra, leczymy się. Nic nie widzę. No okej, udało się. No, troszeczkę brakuje mi statystyk, żeby na strzał ich ściągać, ale to nic. Można ich dobić. O, o właśnie, grudeczkę wydropił. Przydadzą się na pewno. Mógłby wyrzucić sztabę, ale jak nie wyrzuci, to nic się nie stanie, bo można łatwo zdobyć jedną ze sztab. Tutaj w tym miejscu nie wolno się śpieszyć. Jeden jest po prawej, już do nas idzie, drugi jest po lewej. Po prawej jest jeszcze taki jakiś szlamowaty potwór. O, widzicie, ten cios jest banalny do sparowania. I za tym szlamowatym potworem jest jeszcze jeden taki rycerz. No lepiej, już to wspominałem kiedyś o tym, nie warto walczyć z kilkoma przeciwnikami naraz Dark Souls. O, ale masz poiza. Dobra, no i teraz został tylko ten szlam do zabicia w tym miejscu. Mm. No chodź, nie chcę podejść do niego za blisko, żeby nie przyszedł do mnie jeszcze jeden rycerz. Wolałbym, żeby on do mnie przyszedł, niż ja do niego. On wyrzucał takie czaszki, one wybuchają, jak się do nich zbliży, więc ostrożnie na nie. No i jeszcze podejść troszeczkę, no będzie git. Bardzo dziwny przeciwnik. Ale on jest chyba wzorowany na czymś z Berserkera, czyli anime, takiego, na którym ogólnie było wzorowane Dark Souls. Nie pamiętam tylko na czym. Dawno oglądałem to anime, już nie pamiętam. Daje sporo dusz, więc warto go zabić. Dobra. No i jeszcze jest ten jeden rycerz w tym miejscu. Chodź.
Okej. Oj, proszę. Tak się bejtuje mniej więcej ten atak. Najpierw bejtujecie jego normalny cios, wycofujecie się i on potem powinien zrobić właśnie ten atak, który teraz zrobi, który się bardzo łatwo paruje. No i teraz idziemy już po żar. Będzie tutaj po schodkach w górę. Troszeczkę trzeba się po niego przejść, ale jak już go zdobędziemy, no to na pewno zwróci nam się tutaj jakikolwiek wysiłek włożony w dostanie go. No i tu już tylko po tych schodkach będzie chyba skrzynia, jeśli dobrze pamiętam. Będzie nasz żar. Ogólnie można tu przebiec już na samym początku gry. Ktoś by mógł pomyśleć, że można bardzo szybko sobie ulepszyć broń i mieć dużą przewagę nad innymi graczami na P V P. Niestety tutaj nie bardzo tak działa matchmaker w Dark Souls jeden, bo matchmaker Dark Souls jeden bierze pod uwagę między innymi właśnie ulepszenie waszej broni, więc jak ulepszycie sobie broń na plus piętnaście, no to będziecie mniej więcej walczyli z osobami właśnie też, które mają w okolicach plus piętnaście broń, chyba do plus dziesięć można raz na niżej wyrzucić. Więc to niestety pod względem P V P, no to ta lokacja jest nieprzydatna na samym początku, dopiero później jak najbardziej. Oj, to akurat zwaliłem. No chodź jeszcze raz. Bejtujemy i powinien teraz zaatakować swoim. I bardzo dobrze. Warto się do niego zbliżyć, kiedy on wykonuje ten atak, bo jak będziemy troszeczkę za daleko, no to pomimo tego, że będziemy mieli dobry timing z parowaniem, no to po prostu broń zahaczy nas jakby koniuszkiem i nie będziemy mogli go sparować. Dark Souls trzy, no to nawet wystarczy właśnie, że koniuszkiem broń zahaczy, nawet jesteśmy tyłem obróceni do wroga, on nas uderzy, a my sparujemy, no to i tak możemy mu ripostę wkleić, więc o wiele łatwiej jest to w Dark Souls trzy niż tutaj w jedynce, no ale jakoś i tak wolę Dark Souls jeden od trójki. Pewnie z sentymentu. Może ja użyję drugiej klątwy, chociaż wybijam te duchy na górze, więc nie powinno to być. O, tutaj mamy więcej pękniętej czerwonej sfery oka, też w sumie wzorowane na Berserkerze. Ja swoją drogą zużyłem w Blighttown też poprzednie kule, które zdobyłem na samym początku gry. No ale jakoś dobrze mi nie szło, tym bardziej, że raz trafiłem na gankerów, więc no wpierdol był solidny. <laughs> Ale chyba ze dwa razy wygrałem, więc nie było aż tak źle jak na mnie. Raz w ogóle jakiś taki nieprzytomny gracz się trafił, chyba nowy, który nie ogarnął, że jest w tej grze przedmiot, który uniemożliwia leczenie się innym graczom. Jak go na nim użyłem, on był zatruty. Po prostu se zdechł od trucizny, a nie ode mnie. O, mroczną dłoń w życiu. O! Ten śluz zaatakował. A dziwo ma włócznie w sobie. Czy, czy raczej bardziej to jest glewia niż włócznia. Tam jest jeszcze jeden taki rycerz, więc nie chcę za blisko podchodzić. Oj. To on chyba spowalnia? Tak, to on spowalnia, więc... Oj, zabiera nam życie, tego nie wiedziałem. Za rzadko mnie tym trafia. Ale to gorzej dla niego, bo teraz ja mogę szybko atakować. Oj. Już mi chyba minął ten efekt, co? Tak, już mi minął. Halabarda ma to do siebie, że jeżeli jesteśmy w szlamie albo w jakimś coś, czymś, co nas spowalnia, to bardzo szybko możemy wykonać atak z wyskoku, z wyskoku, z, z rozbiegu. I tu po lewej powinien być jeszcze jeden ten żołnierz. Oj, nie zauważyłem go. E, chciałbym, żeby ta czaszka wybuchła. W miarę możliwości. Okej. Już w gruncie rzeczy całą lokację wybadaliśmy. Chcę jeszcze dokończyć ją, żeby zdobyć ewentualne grudki. Na pewno jeszcze będzie jedna w skrzyni i będzie jeszcze jeden rycerz zaraz. I to będzie chyba cała lokalizacja ta już. Będziemy mogli wrócić do kowala i ulepszyć naszą broń. Tu jest ogólnie droga na bossa, aczkolwiek musimy mieć odpowiedni pierścień, żeby móc w ogóle z nim walczyć, więc na razie tam nie wchodzimy. Bo po prostu nie będziemy w stanie walczyć, no lokacja nas zabije. Będzie insta zgon. No i zrobione. Hmm. Dobra, przejdziemy się do tego kowala. Nie chce mi się cięcia robić. Tu ogólnie po zabiciu w drugi dzwon pojawił się wąż. Nie będę na razie z nim gadać. Może wolałbym chyba z innym pogadać yy, wężem, bo są dwa. Jeżeli pogadamy z jednym, to drugi się nie pojawia. Hmm. Dlatego, że jak pogadamy z tym drugim, to możemy kupować właśnie pękniętą czerwoną sferę oka. A chciałbym może trochę P V P sobie powalczył w pewnym momencie. Mm.
Ogólnie poza nagraniem wyfarmiłem sobie trochę dużych odłamków tytanitu i ulepszyłem tę broń już do plus dziesięć, miałem ostatnio chyba plus osiem. Więc, yy, więc to nie będę musiał już jej ulepszać. Yy, z tymi dużymi odłamkami mam już wszystko wyfarmione. Mam jeszcze dwa dodatkowe, chciałem wyfarmić ich więcej, ale, yy, no ale stwierdziłem, że nie chce mi się, zdobędę jeszcze teraz zaraz przez no w sumie nie, nie będę jeszcze szedł do Fortecy Sena. Nie chce mi się, nie mam potrzeby tam iść. Na razie przynajmniej. Tu sobie siadamy, idziemy do Kowala. A te duże odłamki mogą się przydać, jakąś może tymczasową zbroję sobie za niedługo chwycę. Tym bardziej, że będziemy już levelować tylko wytrzymałość. Dobra, tu mu dajemy żar. No i pięknie. Mm, modyfikacja broni, halabarda plus jedenaście. Teraz już chyba na pewno byśmy one-shotowali tamtych gości. O, jednej grudki mi brakuje. O, cóż, trudno. Zdobędę ją najwyżej kiedy indziej. Mm, co tu jeszcze chciałem? A właśnie, to kupić chciałem, za dwadzieścia tysięcy. To chyba tyle. Ewentualnie, czekajcie, na zbroję bym potrzebował jeszcze. Mm, trzy to jest chyba na jedną, tak? Nie, cztery jest na jedną. Jest jeden, dwa, trzy chyba upgrade. A sprawdzę. Mogę coś? Tu jest. jeden, trzy, a więcej jest sześć potrzebnych sztuk. No dobra. I tak, sześć sztuk na jeden. Oj, to trochę tego będzie. Dobra, wydam wszystko. Czekajcie, nie, nie, nie. Z cztery razy dwadzieścia cztery mi wystarczą. Mm, jeden już mam, dobra.
Don't get yourself killed.
Dobra, przejdziemy się teraz tutaj. Jeszcze tu nie byliśmy. Nie kierujemy się do, do ogrodu Darkroot. A musimy najpierw pokonać bezgłowego. Czy też raczej, jak się nazywał? Tytanitowy yy, golem? Nie, nie golem. Demon, demon. Tytanitowy demon. Jakoś tak. On wyrzuca demoniczny tytanit służący do ulepszenia broni z dusz bossów. Jak niektórzy bossowie dropią swoją duszę. O, i z nim, o właśnie, zdobądź wiele dusz lub stwórz unikalną broń. Demoniczny tytanit. Tak oni się nazywali? Będzie to napisane? Mm. Tytanitowym demonem, tak, tytanitowy demon. No, tutaj generalnie raczej będziemy mieli większość wrogów na jednego strzała. Do tej lokalizacji powinniśmy iść dużo wcześniej. No ja jednak wybieram się dopiero teraz. Na hydrę, na hydrę. Chcę iść na hydrę. To się teraz dla mnie najbardziej liczy. I przy okazji zdobędę sobie tarczę lepszą. Hmm, może też skonsumuję dusze, które mam tutaj. Trochę się ich nazbierało. Może podtrzymam je jeszcze trochę.
No, jak znaj... Czekaj, gdzie jest ta zbroja, którą chcę używać? Ja ją pominąłem właśnie. Oj, czy no, którą chcę używać. O, niestety nie zabiłem go. Szkoda mu kurtkę dać, chociaż ten akurat chyba zielony Titanic dawał, jeśli dobrze pamiętam. Mm. Są jakby dwie zbroje przejściowe, które będę chciał używać. Czy nie, jedna zbroja przejściowa, jedna końcowa. Do tej zbroi przejściowej chyba ją pominąłem, ale nie jestem pewien. Możliwe, że jest właśnie tam, gdzie teraz idę, a być może jednak będę musiał wrócić się z portem na górę po nią. Ale to nie problem, zrobimy to prędzej czy później. No ale chciałbym tę hydrę zabić. Hmm. Sifa na razie nie ma co zabijać. Chyba czarny rycerz z glewią. sześćset dwadzieścia pięć. Czy to jest one shot? To jest chyba one shot. Tak, to jest już one shot na tym etapie. O, nie wyrzucił glewi. Glewia jedna z fajniejszych broni czarnych rycerzy. Chociaż ja osobiście wolę ten wielki miecz, co nam dropnął. A, mam go w skrzyni, to nieważne. Czy w skrzyni, no. W pudle bez znak, który jest przy ognisku. Mm, tu oczywiście sobie rozpalimy. Człowieczeństw mamy dużo nadmiarowych. Mm, albo, e, rozpal. Może level sobie jeszcze podnieśmy. O. Już tylko wytrzymałość będziemy szli. E, a właśnie, podniosłem tę tarczę. Ją też by przydało się ulepszyć. Ona nie ma maksymalnej obrony fizycznej, ale to nic, dlatego że przywraca nam staminę szybciej. Więc warto ją założyć sobie. Czarni rycerze się nie odradzają. Nie wiem, czy o tym wspominałem, jeżeli nie, to teraz o tym mówię. Tak jak mówię, miałem przerwę, więc nie pamiętam, co się działo w poprzednich odcinkach. Poza tym, że muszę sobie lepszy mikrofon kupić. Hehe. Jeszcze nagrywam niestety na starym, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. No ale już jakiś sobie wypatrzyłem. Dobra, tutaj najpierw są kryształowe golemy. Zanim podejdziemy do hydry, lepiej je zabić. Ogólnie tutaj fajnie jest pokazane to, jak się lokacje łączą, dlatego że tutaj walczyliśmy z Havelem Skałą. Tutaj, za tymi drzwiami. Czyli generalnie mogliśmy tutaj się dostać znacznie wcześniej. Ale na, wybraliśmy inną trasę, a teraz musimy zabić tę hydrę. O, już się jakiś zagrował nawet. O, nawet nie schodzą strzała, proszę bardzo. Myślę, że gdybym ulepszył y, tą halabardę do plus piętnaście, to pewnie by schodził na strzała. Tutaj trzeba je powoli bejtować, niech one do nas podchodzą. Bo ta hydra może pluć wodą, co właśnie robi.
No i nie chcemy, żeby nas trafiło. Na tym etapie mamy dużo życia, mamy trzydzieści punktów witalność włożone, więc mamy naprawdę dużo. Poza tym mamy pierścień, który nam dodaje punkty życia procentowo. Mało jest takich pierścieni w Dark Souls jeden w sumie chyba. Dobrze mówię? Chyba tak, dobrze. Dobrze mówię. Większość, nie, ogólnie w Dark Souls jest mało pierścieni zwiększających procentowo, takich, taki duży procent. O proszę, kontera, do, a nie, on dostał wcześniej od Hydry, to nieważne. Myślałem, że dostał jakiegoś kontera z... Wiecie, kontrataki działają w Dark Souls w taki sposób, że jak ktoś wykonuje atak lub odbije się od waszej tarczy, no to otrzymuje większe obrażenia, jeżeli w tym czasie zadacie mu też obrażenia. Hmm, masło maślane chyba wyszło z tego. O, nie dostał. Może dostał? Chyba to był konteratak. No, duża różnica była pomiędzy dwieście siedemdziesiąt dwa a trzysta osiemdziesiąt pięć. Więc chyba to był konteratak. A, czterdzieści pięć, no to... No to jest chyba konteratak właśnie. Sporo to zwiększa. No i Hydra. Dość wyjątkowo prosty przeciwnik. Nie wiem, czy tutaj nie przydałaby się ta druga tarcza, co miałem. Dlatego, że przyda nam się sto procent obrony fizycznej. Nie, to nie jest ta zbroja, którą chciałem używać. Chciałem elitarnego rycerza. O, proszę, na strzał głowy schodzą. Dobra, będzie prosta walka. Gra jest ogólnie prosta, nawet na wcześniejszych etapach gry. Wystarczy blokować tarczą i generalnie nic tam nie robi. Musimy tylko wiedzieć, jak do niej podejść, bo jak się nie wie, no to... Oj. A, zdążyłem. Bo jak się nie wie, to wtedy zaczyna nas pluć i jest problem. Ale jak się już rozgryzie, którą drogą trzeba do niej dojść, no to jest prosta. A, nie trafiłem. Ta głowa generalnie jest najcięższa do zabicia. Dobra. Jeszcze trzy. Na szczęście nie odrastają. Można tą hydrą delikatnie sterować, przesuwając się właśnie w bok, tak jak teraz. Zaraz powinna się następnym atakiem bliżej nas zaatakować. To jest oczywiście przepaść. Nie wiem, czy widać ją na nagraniu. Może być nie widać. No i właśnie w nią spadłem. Chciałem tę głowę zniszczyć tam przez skałę, ale coś mi nie wyszło. Hmm, dobra, widzimy się przy hydrze. Okej, hydra, podejście drugie. Musimy tylko podejść. Hmm, mam nadzieję, że teraz nie zginę, będąc tak troszeczkę greedy.
Nasze dusze. Oj. O, nie trafiła mnie. Tak wcale, a wcale. Nie, nie zdążyłem. Dwie głowy. Hmm. Trzy głowy. Ile ma głów? Siedem, siedem. Co? To powinno trafić. Było dziwne. Dobra, mamy tę głowę. Jeszcze trzy. Dwie. Hmm, gdzie ty będziesz w lewo, a ty tam, dobra. No i ta ostatnia. Można ją zabijać, w sensie tę hydrę, bez y, niszczenia żadnej z głów. No ale w tym celu trzeba zadawać naprawdę dużo obrażenia. No. Ostatnia z głów oczywiście najcięższa. No tamto nie dobiegnę na pewno. No, udało się. To chciałem zrobić wcześniej. Dobra, ale tutaj muszę niestety już zakończyć, bo mamy trzydzieści minut, ale to i tak się zgrywa z tym, gdzie będziemy szli dalej, także trzymajcie się, cześć.